Cześć, witajcie. Testowałem już wiele gadżetów od Xiaomi. Dziś przetestujemy kolejne takie urządzenie, a będzie to lampka R G B sterowana za pomocą smartfona, a także programowalna. Zapraszam do testu. W białym pudełku poza lampką znajdowała się jedynie instrukcja obsługi w języku chińskim. Lampka posiada gwint w standardzie E dwadzieścia siedem, czyli to jest najpopularniejszy standard stosowany w Polsce. Jej górna część wykonana jest ze szczotkowanego aluminium, dzięki czemu bardzo dobrze odprowadza ciepło, zaś dolna część lampy emitująca światło pokryta jest mlecznym tworzywem, które jest światło przepuszczalne. Lampka ta ma bardzo solidną konstrukcję, jest ona wykonana bardzo dobrze, o wiele lepiej niż wszystkie tanie lampki R G B dostępne za kilka dolarów. Lampka ta jest stosunkowo ciężka, waży aż sto siedemdziesiąt gramów. Lampka ta do poprawnego działania potrzebuje łączności Wi-Fi oraz odpowiedniego oprogramowania. A możemy go zdobyć, skanując kod, który jest na tej chińskiej instrukcji obsługi. Dzięki niemu będziemy mogli pobrać oprogramowanie Mi Home, a w dalszej kolejności będziemy musieli się zarejestrować na chińskich serwerach. W aplikacji tej będziemy musieli udostępnić dane dostępowe do naszego routera. Następnie będziemy mogli przystąpić do wykrywania nowego urządzenia. Oczywiście, jeżeli posiadamy tylko jedną lampkę, zostanie ona wykryta. Jeżeli to się już stanie, możemy przejść do następnego kroku, czyli do obsługi naszej lampki. Lampka po pierwszym uruchomieniu zacznie nam świecić ciepłym, białym światłem. Po odpaleniu aplikacji zobaczymy, że na dole mamy kilka ikonek do wyboru. Od lewej strony zaczynając mamy pierwszy przycisk, który pozwala nam załączać, jak i wyłączać tą lampę. Ale znacznie ciekawiej prezentuje się druga ikonka, która daje nam władzę nad szesnastoma milionami kolorów. Po lewej stronie znajduje się suwak, którym ustawiamy intensywność światła, zaś w górnej części mamy dostęp do całej palety barw R G B. Gdy już ustawimy intensywność i kolor, lampka zareaguje z około jednosekundowym opóźnieniem. Natomiast następna aplikacja powoduje nam płynną zmianę koloru emitowanego światła. I tutaj podobnie jak w poprzednim ustawieniu, po lewej stronie mamy ustawienie intensywności światła, natomiast u góry ustawiamy sobie tempo, z jakim kolory będą się zmieniały.
No i kolejna zakładka oferuje nam już zdefiniowane kompozycje kolorystyczne w celu wprawienia nas w odpowiedni nastrój. I mamy tam do wyboru na przykład wschód słońca, zachód słońca, tryb romantyczny czy też nocny. Ostatnia zakładka Snap pozwala nam na wyświetlanie koloru, jaki zostanie złapany przez obiektyw naszej kamery. W górnej części widzimy dostęp do ustawień aplikacji, ale ciekawszą zakładką jest timer, gdzie możemy sobie ustawić, po jakim czasie lampa nam się wyłączy, zgaśnie. W kolejnym punkcie menu możemy sobie zdefiniować, ustalić, zaprogramować harmonogram świecenia. Możemy tam ustawiać godzinę załączenia, jak i wyłączenia świecenia i to może być w trybie dziennym, jak i tygodniowym. W ten sposób możemy sobie symulować na przykład naszą obecność w domu, na czas naszej nieobecności oczywiście. A inną ciekawą funkcją jest to, że na przykład dziennie rano, gdy wstajemy, dajmy na to godzinie piątej do pracy, lampa już będzie zapalona, a gdy zamkniemy drzwi za sobą, ona zaraz zgaśnie. No i oczywiście jesteście pewnie zainteresowani, ile taka lampka kosztuje. Otóż no nie jest ona specjalnie tania. W sklepie GearBest z kodem zniżkowym dostępnym na forum Telchina można ją nabyć za dwadzieścia jeden dolarów, czyli jest to około osiemdziesiąt złotych wraz z przesyłką do Polski. Na zakończenie muszę stwierdzić, że produkt niestety nie jest tani, ale pomoże nam stworzyć odpowiednią atmosferę czy też klimat, co czasami jest warte wydania każdych pieniędzy. Trzeba podkreślić, że lampa ta ma bardzo dobrą budowę. Zastosowane diody mają bardzo długą żywotność, nawet jedenaście lat ciągłego świecenia. I myślę, że sprawdzi się ona doskonale w sypialni, w pokoju dziecięcym, a nawet w salonie, bo jest ona uniwersalna, wkręcamy ją w tradycyjne gniazda E dwadzieścia siedem. Nie jest to jakiś gadżet typowo jako lampka nocna. Ja polecam tą lampę naprawdę za osiemdziesiąt złotych, może dać nam wiele miłych chwil. Jestem ciekaw, co Wy o tym sądzicie, jakie jest Wasze zdanie na temat takich lampek. Napiszcie to w komentarzu. A ja Was oczywiście zapraszam do obejrzenia starszych produkcji. Jest dużo produktów Xiaomi, jak i masa telefonów, innych gadżetów, innych pozostałych chińskich producentów. A jeżeli nadal nie znalazłeś tego, czego oczekujesz, to subskrybuj kanał, bo już niebawem kolejne ciekawe filmy z ciekawymi urządzeniami prosto z Chin. To by było na tyle, pozdrawiam, cześć, do następnego razu.